Sok z ziemniaka ma wiele zdrowotnych właściwości. Jak zrobić go samemu w domu? Czy potrzebna jest specjalna odmiana ziemniaków? I na co pomaga sok z ziemniaka? O tym przekonacie się w tym filmie. Sok z ziemniaka pomaga na wiele schorzeń i problemów, a przygotowanie go jest bardzo proste. Zawiera tę samą ilość składników mineralnych, które znajdziemy w ziemniaku. Nie zawiera za to skrobi ziemniaczanej i błonnika. W soku z ziemniaka znajdziemy witaminy B jeden, B dwa, P P, C i E oraz fitaty, czyli substancje przeciwzakrzepowe. Czy sok z ziemniaka może być niezdrowy? Zawiera on glikoalkaloidy, takie jak solanina i chakoniny, które są uważane za toksyczne. Nie jest to jednak takie oczywiste, bo niektóre badania dowodzą, że w małej ilości wykazują one działanie przeciwnowotworowe i przeciwzapalne. Czyli tak jak z wieloma substancjami, to ilość sprawia, czy jest to lek, czy też trucizna. I tu uwaga, dziennie zaleca się wypicie soku wyciśniętego z zaledwie jednego ziemniaka, żeby jego działanie było tylko pozytywne. Sok z ziemniaka. Właściwości zdrowotne. Sok z ziemniaka pity w małej ilości wykazuje działanie przeciwzapalne. Ponadto pomaga usuwać toksyny z organizmu, neutralizuje wolne rodniki, poprawia wygląd skóry, opóźnia procesy starzenia się w organizmie, pomaga na problemy z układem pokarmowym, między innymi na wrzody i zgagę, a także wspomaga pracę układu odpornościowego, zmniejsza poziom cholesterolu w organizmie, zapobiega miażdżycy, wspomaga pracę jelit i rozwój dobrych bakterii, a także pomaga w leczeniu dny moczanowej i zapobiega powstawaniu kamieni nerkowych. Sok z ziemniaka. Działanie antyrakowe. Sok z ziemniaka poprzez redukcję wolnych rodników może zapobiegać wystąpieniu choroby nowotworowej, zwłaszcza jeśli chodzi o raka żołądka. Sok z ziemniaka na odporność i miażdżycę. Sok z ziemniaka pity regularnie zapobiega infekcjom układu moczowego, a także zwiększa przyswajanie ważnych bakterii w naszym organizmie. Oznacza to, że wspiera pracę jelit oraz rozwój dobrych bakterii. A jak wiemy, dobre bakterie w jelitach przekładają się na funkcjonowanie układu odpornościowego. Sok z ziemniaka na włosy i twarz. Jednak sok z ziemniaka można nie tylko pić. Świeży sok wykorzystywany w postaci maski, tak zwanej wcierki, na skórę głowy pomaga uregulować pH skóry głowy, niszczy drożdże odpowiedzialne za powstawanie łupieżu oraz poprawia wygląd samych włosów. Przyspiesza również wzrost włosa i hamuje proces wypadania. Sok z ziemniaka na wrzody żołądka. Oczywiście w małej ilości, ale sok z ziemniaka ma bardzo pozytywne działanie na układ pokarmowy. Był wykorzystywany już w medycynie ludowej jako remedium na uczucie ciężkości na żołądku czy też przejedzenie. Pomaga on regulować produkcję kwasów żołądkowych, a więc jest polecany przy nadkwasocie, stanach zapalnych błony śluzowej żołądka, czy też chorobie wrzodowej żołądka i dwunastnicy.
Sok z ziemniaka. Jak zrobić go samemu? Będziesz potrzebować jednej szklanki wody, trzech ziemniaków i blendera. Przygotowanie. Ziemniaki obierz i pokrój na mniejsze kawałki, następnie dodaj wodę i zblenduj na gładko. Sokowirówka. Jeśli chcesz przygotować sok z ziemniaka bez wody, to użyj sokowirówki. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, to najlepiej skonsultuj się z lekarzem, szczególnie jeśli bierzesz jakieś leki.